Dzień dobry pani. Dokąd, dokąd się pani tak śpieszy?
Dzień dobry panu. Proszę pana, ja nie mam czasu. Dom, praca, dom, mąż, dziecko, pies, pies, sześć kotów, ogródek. Proszę pana, nie mam czasu.
Strasznie zabiegana jest pani. A proszę mi powiedzieć, kiedy pani miała ostatni raz czas tak naprawdę dla siebie?
Tak naprawdę? To proszę pana, jak w dziewięćdziesiątym ósmym zatrzasnęły mi się drzwi do toalety, to pół godziny czekaliśmy na ślusarza. Wtedy miałam czas dla siebie.
Cholerka, no to naprawdę widzę, że pani dzień jest przepełniony aktywnościami i nie ma pani w ogóle czasu dla siebie. To to jakiś kiepski żart, muszę powiedzieć. Czy po takim ciężkim dniu nie czuje pani się jakaś spięta, zestresowana, czy jakieś bóle nie występują, bo, bo przecież ciało i umysł, no to jest jedność.
Tak, proszę pana, wszystko mnie boli. Boli mnie klatka piersiowa, boli mnie głowa, bolą mnie nogi. Ale proszę pana, na szczęście kładę się wtedy do łóżka i planuję, co zrobię jutro.
Niesamowite. Jak pani daje radę? Nie słyszała pani o takiej gimnastyce relaksacyjnej jak joga?
Coś słyszałam, proszę pana, ale wydaje mi się, że to może być nudne.
To może zatrzymajmy się na chwilę. Pozwoli pani, że zrobimy krótkie ćwiczenie oddechowe, dobrze? Proszę na chwilę przymknąć delikatnie oczy. Zrobić głęboki, spokojny wdech nosem i długi, spokojny wydech także nosem. Wdychamy spokój, wydychamy złość. Wdychamy spokój, wydychamy złość. Proszę tak sobie spokojnie oddychać, a ja coś dopowiem. Szanowni Państwo, Jean Rousseau powiedział, że im słabsze ciało, tym bardziej nami rządzi. Pomyślcie o tym na co dzień. Życzę Wam jak najwięcej relaksu i czasu dla siebie. Pozdrawiam.